Siema, to ja, Mati, dzisiaj udaję ojca Skutera, Rawches udaje tego ojca łysego. Idziemy na zebranie z rodzicami. <coughs> Kurwa, które to moje? Nie wiem, którędy na tą wywiadówkę. <coughs> Rawches! Rawches!
Młody, która sala?
Młody! Rawches! Kurwa ty! Do złej szkoły przyszliśmy. Łysy, kurwa, MRZ! Łysy, ty się w ogóle tu uczysz?
No, ja pisać się uczę teraz, no.
No ale Przyszliśmy na wywiadówkę, ubraliśmy się za ojca łysego i Skutera i chuj, nie ma wywiadówki.
komentarze dawać, kurwa.
Co ty w ogóle, młody?
Nie pytaj. Kurwa. Złość, kurwa, rozumiesz?